Cześć wszystkim, ja jestem Patryk, witam na rozszerzonym formacie kanału Pogromcy Betów. Jak zauważyliście, nie ma ze mną Jacoba. Kuba będzie pojawiał się w poniedziałki i w piątki. Resztę dni tygodnia muszę wystarczyć Wam ja. Będziemy widywać się codziennie o godzinie piętnastej. Będę miał dla Was dwa kuponiki. Jak zawsze będzie to progresja z kursem trzy zero oraz kupon specjalny z kursem dwa zero. Co odcinek będą jakieś fajne promocje, jak zawsze konkursik z zmienionymi, zmienionymi zasadami, ale to za chwilę. Pierwsza promocja, jaką mam dla Was, to pierwsze urodziny Betclica w Polsce. Każda osoba, która zarejestruje się między dziesiątym a szesnastym lipca i wpłaci depozyt, otrzyma losowy bonus od pięciu nawet do dwóch tysięcy złotych. Także warto się zarejestrować. Teraz, jeżeli zarejestrujecie się z kodem Jacob pięćdziesiąt, dostajecie dodatkowo zakład bez ryzyka do pięćdziesięciu złotych, czyli postawi-, wpłacicie pięćdziesiąt złotych, postawicie sobie na kuponie pięćdziesiąt złotych, nie siądzie, nie siądzie Wam, zwraca się Wam pieniążki na konto. Jeżeli Wam siądzie, to Wasze gratulacje, wygraliście. I pamiętajcie, że Betclic jako sponsor tytularny tego programu każdemu, kto zarejestruje się w dniu emisji odcinka, da dwadzieścia złotych bonusu bez niczego, bez żadnych depozytów. Promocja trwa do następnego wtorku, także warto się rejestrować. I jak wspomniałem wcześniej, konkursik codziennie ze zmienionymi zasadami. Wygrywa pierwsza osoba, która poda dokładny wynik w komentarzu, nieedytowany komentarz z nickiem z Betclica dostaje pięćdziesiąt złotych bonusu. A mecz konkursowy to Chelsea Norwich City, godzina dwudziesta pierwsza piętnaście, także macie jeszcze czas. Obstawiamy do początku spotkania. Zanim przejdziemy do obstawiania, zachęcam również do dołączenia do grupy na Facebooku, gdzie możecie otrzymać darmowy bonus pięć złotych, jeżeli wpiszecie sobie nick w odpowiednim poście w grupie. Zachęcam również do łapkowania i subskrybowania kanału. Bardzo mnie to cieszy, jeżeli to robicie. No i to by było na tyle. Przypominam o urodzinach Betclica, których wspominałem wcześniej, ale zanim zaczniemy typować, pamiętajcie, że bukmacherka jest dla osób pełnoletnich. Gracie na własne ryzyko i na własną odpowiedzialność. To, to, to co tutaj zobaczycie, to są tylko moje typy. Możecie z nich skorzystać, ale nie musicie. Dobra, no to zaczynajmy. Ostatnia progresja nie siadła na drugim prozi-, poziomie, tak się zdarza, na tym polega progresja. Teraz zaczynamy poziom trzeci, czyli stawiamy sobie za złotych sto. Pierwszy mecz, jaki tutaj dla Was przygotowałem, jest to mecz konkursowy, czyli gra Chelsea z Norwich City. Wiem, jak wyglądał mecz Chelsea Londyn z Sheffield United. Chłopaki się nie popisali na wyjeździe, ale wczoraj punkty stracił United, więc, więc Chelsea będzie musiało odbić piłeczkę w walce o Ligę Mistrzów, o, o Ligę Mistrzów. Mój typ na ten mecz to Chelsea wygra mecz i obie drużyny strzelą bramkę nie. Czyli Chelsea musi wygrać do zera. Dlaczego tak? Norwich m-, pokazało, że ma bardzo duże problemy ze strzelaniem bramek. Chelsea w lidze od marca u siebie straciło tylko jednego gola i to z Manchesterem City, więc to pokazuje, jak bardzo zmobilizowani są na własnym stadionie, mimo że bez kibiców The Blues. Mój zakład to Chelsea i obie zespoły, oba zespoły strzelą gola nie po kursie jeden siedemdziesiąt siedem, to jest pierwszy typ na kuponie do Fibonacciego. Drugi typ na, Fibo- na kuponie do Fibonacciego to przenosimy się do Championship, tam trwa walka o awans do Premier League. Dzisiaj o osiemnastej grają dwa zespoły bramkostrzelne. West Bromwich Albion podejmuje Fulham, gramy w West Bromwich. Ten mecz jest o tyle ciekawy, że zagra w nim oczywiście Kamil Grosicki, który ostatnio zaczął błyszczeć. Według mnie w lepszej formie w tym momencie są piłkarze West Bromu. Według mnie ten mecz wygrają i będzie powyżej półtora gola w meczu. Ale żeby nie było tak bardzo ryzykownie i żeby kursy na Fibonacci się zgadzały, damy sobie pod podpóreczką, czyli używamy tutaj zakładu kombinacyjnego West Bromwich Albion lub remis i powyżej półtora gola. Ten zakład tworzy nam z tym drugim kurs dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli oscylujemy w około, okolicach trójki, tak jak miało być na Fibonacci. Jeżeli to jest poziom trzeci, to stawiamy sobie tutaj sto złotych, ponieważ pięćdziesiąt dodać pięćdziesiąt równa się sto złotych. Do wyciągnięcia dwieście sześćdziesiąt trzy dwanaście. Mam nadzieję, że na tym etapie progresji zakończy się nasza przygoda i jedziemy dalej. Tak jak wspomniałem wcześniej, kupon specjalny będę grał w okolicach kursu dwa zero. Mam tutaj dla Was przygotowane dzisiaj super kursy, czyli wchodzimy sobie na super kursy z Betclica, tam znajdziemy dwa mecze, Atalanta Brescia oraz Benfica Victoria Guimarães. Klikamy sobie na Atalanta. Atalanta, yy, jeśli chodzi o bramki, to nie zawodzi. W meczach ich zawsze powyżej półtora, powyżej dwa i pół gola. Chociaż dzisiaj sobie zagramy zwykły zakład. Atalanta wygra mecz po kursie jeden dziewiętnaście, grają z Brescią, która jest pewna spadku. Drugi mecz na kuponie to również super kurs. Tak jak wspomniałem, Benfica kontra Victoria Guimarães. Benfica jeszcze ma jakieś teoretyczne szanse na przegonienie Porto w tabeli. Jest tam różnica ośmiu punktów, do zdobycia jest punktów dziewięć. Myślę, że w tym meczu powalczą i nie dadzą Porto jeszcze świętować mistrzostwa. Benfica po kursie jeden sześćdziesiąt pięć zwycięży mecz i to jest mój typ. Stawiamy sobie tutaj złotych pięćdziesiąt, osiemdziesiąt sześć złotych do wygrania. Miejmy nadzieję, że siądzie. No i co? Widzimy się jutro, również o godzinie piętnastej. Trzymajcie się, cześć.